Witam, dzisiaj pokażę Ci obiad na inflację. Jest to tani, szybki, pyszny i zdrowy obiad. Zdrowy, no bo jak tutaj możecie zauważyć, ja podświetlę. Tutaj te białe granulki to jest nic innego jak kasza. W tym wydaniu jest to kasza perłowa, no bo wiadomo, odmian kasz jest dużo, ale praktycznie każda kasza jest zdrowa. No i co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj smażoną cebulę i to wszystko idzie zrobić dosłownie w paru chwilach. Tutaj jeszcze mam w dodatku kefir, który prezentuje się tak, także tutaj jemy i popijamy sobie tym kefirem, elegancka sprawa. Spójrzcie, samo zdrowie, żywe kultury bakterii, pozytywne, mniam, mniam. No i tak jak mówię, przede wszystkim bardzo szybko idzie to ogarnąć, bo tutaj wiele nie trzeba. No trzeba ugotować kaszę, tam pokroić cebulę i no ją podsmażyć, no i gitara, nie? I mamy fajny, ciepły posiłek i zdrowy posiłek, pyszny posiłek, każdemu polecam. No bo wiadomo, inflacja jest, ceny są jakie są i to nawet nie chodzi o inflację, bo wiadomo, że wszyscy są zabiegani w tej robocie, nikt nie ma czasu na jakieś perfekcyjne gotowania i tego typu sprawy, a to idzie bardzo szybko zrobić, pojeść sobie nawet smacznie właśnie przede wszystkim i zdrowo, nie? No, parę chwil roboty i mamy obiad, nie? Tanim kosztem. No, na razie.